Witam bardzo serdecznie. To jest taka prawda futbolu ad hoc, jeśli chodzi o komentarz, ale myślę, że Lionel Messi zasługuje na komentarz tu i teraz. To jest piłkarz, który jest jednym z najlepszych piłkarzy w historii świata. To jest piłkarz niewątpliwie, który naznaczył ostatnie dwadzieścia lat futbolu i jeśli podejmuje decyzję o zmianie klubu, to jest coś niesamowitego. I jeszcze jest to decyzja, która absolutnie zaskakuje piłkarski świat. Ja postaram się tutaj w tym live'ie, może nie za długim, ale merytorycznym, konkretnym, potrzebnym wydaje mi się, jeśli chodzi o prawdę futbolu, bo chcemy na bieżąco informować o tym, co się dzieje. Słuchacie mnie na bieżąco w różnych miejscach, choćby teraz w pracy, natomiast pewnie odsłuchacie też w ciągu następnych kilkunastu, kilkudziesięciu godzin. Ja postarałem się troszeczkę zbadać, na jakiej zasadzie Lionel Messi idzie do Ameryki, bo myślę, że to też jest bardzo ważne, bo pójść jakby do Arabii Saudyjskiej to było coś najłatwiejszego, coś wręcz co jawiło się, słuchajcie, jako oczywiste. Ja pokażę taki, taki serek związany z transferem Karima Benzemy. To jest z La Gazzetta dello Sport i to jest jakby przychody, które otrzymuje Cristiano Ronaldo, jak widzicie, dwieście milionów euro. sto milionów miał dostać Karim Benzema, natomiast jak widzicie, ta suma dla Messiego, jeśli chodzi o Arabię Saudyjską, miała być przegigantyczna, nie gigantyczna, ale po prostu jakaś niewyobrażalna, no powiedzmy to sobie szczerze, bo miało to być pół miliarda euro za jeden sezon gry, do tego bonus sto milionów euro, a więc możliwe zarobki sześćset milionów. Natomiast słuchajcie, co do Karima Benzemy, bo to też jest warto powiedzieć, że Karim na tym serku sprzed kilku dni Ta stawka była inna. Natomiast ostatecznie, gdy na gali Marki powiedział, że to, co stoi w internecie, to nie jest prawda, no to żeby się sfotografować z taką koszulką, to e, Arabowie musieli zapłacić bardzo dużo pieniędzy, ponieważ Karim Benzema podbił stawkę razy dwa i ostatecznie za dwa lata kontraktu w tej lidze zarobi czterysta milionów euro. No to są po prostu nieprawdopodobne pieniądze. Pieniądze, można powiedzieć, często decydują o życiu, decydują o ludzkich wyborach. Piszecie, Messi już nie prześcignie Cristiano Ronaldo w liczbie strzelonych bramek w Lidze Mistrzów. Na pewno jest to ciekawostka, słuchajcie, na pewno ci dwaj goście napędzili piłkarski świat. Na jednej z gal w, w Monte Carlo, w Monako jest taka słynna scena, gdzie zdiagnozował to sam Cristiano Ronaldo, że kiedyś pewnie na kolacji się spotkają i pogadają o tym, jak zdominowali klubowy, no w ogóle światowy futbol tak naprawdę przez te ostatnie kilkanaście lat. Natomiast Lionel Messi, U S Messi, taka tablica przyszła nam do głowy wspólnie z Marcinem Talikiem przed tym live'em. Uznaliśmy, że właśnie fakt, że wybrał Stany Zjednoczone, to jest najbardziej zaskakująca informacja ze wszystkich, bo jak patrzyłem na te media przez ostatnie tygodnie, słuchajcie, to tam przedstawiano to, tą możliwość pójścia do Interu Miami jako absolutnie coś, no coś takiego niemożliwego tak naprawdę. Słuchajcie, szansa malusieńka, szansa w ogóle nieporównywalna z szansą na dołączenie do Barcelony, no już nie mówiąc o dołączeniu do Al-Hilal, czyli tego klubu w Arabii Saudyjskiej. Natomiast słuchajcie, to też bardzo ważne, żeby zrozumieć, że Messi mówi, nigdy nie kierowałem się, udzielił właśnie wywiadu Mundo Deportivo i Sportowi, a więc katalońskim dziennikom, w którym mówi, że to nie kontrakt decydował. Nie jest prawdą, że ta sfera ekonomiczna była przeszkodą czy problemem, nawet nie rozmawialiśmy o kontrakcie. Jakaś propozycja kontraktowa ze strony Barcelony padła, no bo wiadomo, Arabowie to podbijali tą stawkę do niebotycznej kwoty, prawda? Natomiast ja myślę sobie tak, Messi i tak pieniądze z Arabii Saudyjskiej zarobi jako ambasador turystyki, walorów tego kraju. Jak wiemy, nawet wzburzył Paris Saint-Germain w trakcie ostatnich kilku tygodni czy kilku miesięcy, gdy miał mieć wolne dni, poleciał do Arabii Saudyjskiej i później był zawieszony, zresztą za to przeprosił. On swoje pieniądze w Arabii Saudyjskiej zarobi. Natomiast Czy może zarobić pieniądze w Stanach Zjednoczonych? Bo to też jest, myślę, że bardzo ciekawa kwestia. Okazuje się, że jak tak przeczytałem media światowe, to ten kontrakt będzie też gigantyczny, bo to nie jest tak, że Major League Soccer nie ma możliwości płacenia. Całkiem niedawno, choćby wiosną tego roku, M L S podpisał kontrakty z wielkimi firmami Apple i Adidas. Mega deal, mówi się, że dziesięcioletnie umowy z tymi firmami przyniosą dwa i pół miliarda dolarów. Więc Messi, tutaj widzimy go w koszulce reprezentacji Argentyny. Adidas jest dzisiaj sponsorem Argentyny, natomiast Adidas też podpisał dożywotnią umowę z Lionelem Messim. Tak jak Diego Armando Maradona miał dożywotnią umowę z inną firmą niemiecką, z Herzogenaurach, też mającą siedzibę, a więc z Pumą, tak Lionel Messi dożywotnią umową związał się z Adidasem. I, i też absolutnie kolekcje, przychody z, ze sprzedaży koszulek Lionela Messiego, część tych przychodów ma trafiać do Lionela Messiego, a więc to też może być potężne kwoty w związku z jego przejściem do Interu Miami, do klubu Davida Beckhama na Florydę. Następna sprawa, słuchajcie, media światowe też podają, że tajemnica tego dealu to też jest choćby streaming praw telewizyjnych. Streaming dzisiaj coraz bardziej powszechny i M L S jest gotowa część, jakiś tam procent z zarobków na tych prawach przekazać Messiemu. Widzimy T V P choćby teraz transmituje Ligę Arabską, pewnie za niewielką kwotę, ale jakąś kwotę przez to, że w tej Lidze Arabskiej, no chyba nie, że Grzegorz Krychowiak gra, można go też tam pooglądać, natomiast trafił tam Cristiano Ronaldo. Ciągle i wciąż te nazwiska wzbudzają przeogromne emocje, bo to są ludzie, którzy rzeczywiście naznaczyli epokę w futbolu. Są gigantami, ja bym powiedział, nie tylko tej epoki, oni są gigantami całej historii piłki nożnej. dwudziestego czwartego czerwca Lionel Messi będzie świętował trzydzieste szóste urodziny. Ma obecnie trzydzieści pięć lat, no ale rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, więc urodziny będą już trzydzieste szóste.
I charakterystyczna jest, charakterystyczny jest komentarz. Całkiem niedawno doszło do spotkania Joana Laporty, a więc prezydenta Barcelony, i Jorge Messiego, a więc ojca Lionela. No i rzeczywiście to spotkanie jakby spowodowało znowuż taki wzrost emocji, że może jednak Messi dołączy do Barcelony. Natomiast w momencie teraz, gdy Lionel Messi udzielił tego wywiadu, gdzie Inter Miami już jakiś filmik taki z mediów bardziej jakby światowych odnoszący się do tej możliwości tego transferu do M L S-u, do tego dokładnie klubu zamieścił, to Barcelona wydała teraz komunikat. Dla mnie absolutnie szokujące jest zdanie następujące. Prezydent Laporta rozumie i szanuje decyzję Messiego o rywalizacji w rozgrywkach mniejszych wymagań, z dala od blasku Jupiterów i presji, jakiej był poddawany ostatnio. No, myślę, że nie jest to zdanie, które spodoba się Messiemu. Oczywiście Laporta, Barcelona komunikuje, że chcą honorować, hołubić i propagować tego piłkarza, ale myślę, że tak naprawdę Messiemu nie jest po drodze z Laportą, że to też bardzo zaważyło. Charakterystyczna jest odpowiedź Lionela Messiego w tym wywiadzie dla Mundo Deportivo i katalońskiego sportu na pytanie o kontakty z Laportą i Xavim. Lionel Messi powiedział bardzo wyraźnie. Słuchajcie, z Laportą rozmawiałem raz czy dwa, okej, z Xavim kontaktowałem się często. Z Xavim wymienialiśmy regularnie poglądy, dopytywałem się, czy aby na pewno chce mnie w drużynie, czy odnajdę się w tej drużynie, czy to potrzebne jest tej drużynie Barcelony i samemu Xaviemu. Ja rozumiem, że Xaviemu Messi ufa, natomiast Laporcie absolutnie nie ufa. Mówił o tym swego czasu na Prawdzie Futbolu Piotr Kurban. Kapitalny gość, który wychowywał się w Hiszpanii, który śledzi, jest kibicem Barcelony, niespecjalnie to ukrywa, człowiek z Osasuny, który współpracuje przede wszystkim z Eleven Sports, a także Polsatem Sport, też z Prawdą Futbolu. I jakby zwracał uwagę, że ta relacja Messiego z Laportą jest mocno naruszona, jest dramatyczna, jest fatalna, jest e, zła i naznaczona przez tą konieczność odejścia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I muszę powiedzieć, że wczytując się w dzisiejsze wypowiedzi Messiego, bardzo wyraźnie to widać.
Na pewno w klubie są ludzie, którzy nie chcą mojego powrotu, tak jak nie chcieli, abym został, gdy musiałem odejść. Gdy dziennikarze pytają go, czy Barcelona jest swego rodzaju raną, taką otwartą raną dla Messiego, trochę tak, trochę tak. Słuchajcie, mówi to Lionel Messi, który jest Barceloną. Barcelona jest Messi. No, byli wspólnie połączeni od, ja już mówię w tym punkcie zawodowym, bo byli połączeni dłużej, prawda? On znalazł się w Barcelonie już w dwa tysiące pierwszym roku, prawda? Natomiast w pierwszej drużynie Barcelony zadebiutował w dwa tysiące czwartym roku. No ale to ten rok, te lata juniorskie, nazwijmy to tak, wprowadzania do tej drużyny Barcelony, to są, to jest też czas, no to jest ponad dwadzieścia lat niezwykłej absolutnie historii, która skończyła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy został tak naprawdę wypchnięty z tej Barcelony. Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, La Liga formalnie zgodziła się jakby na przyjście Lionela Messiego. Natomiast sam Messi potwierdza to, ale, ale mówi zarazem bardzo, bardzo sceptycznie. Mówi o tym, że byłoby to bardzo długie lato, ponieważ musiałoby spełnić, być spełnionym wiele czynników, słuchajcie, wiele czynników, żeby rzeczywiście dopełniło się to przejście Messiego z Paryża do Barcelony. Barcelona, on sam mówi, musiałaby sprzedawać zawodników, obniżać pensje. Nie chciałem przez to przechodzić, ani być w, za to odpowiedzialny. Zobaczcie, Messi zdawał sobie sprawę, że będzie czekał, że niby jest zgoda La Ligi, ale są pewne warunki tej zgody, jeśli chodzi o La Ligę i to finansowe fair play, które obowiązuje w Hiszpanii. I on dodaje jako puentę całej tej sytuacji. Byłem oskarżany o wiele kwestii, które nie były prawdziwe w Barcelonie. Nie chciałem jeszcze raz przez to przechodzić. Nie chciałem też jakby, słuchajcie, to jest niesamowicie mocne zdanie. Nie chciałem pozostawić mojej przyszłości w cudzych rękach, w obcych rękach. Tak można też tłumaczyć wypowiedź Lionela Messiego. A więc on kompletnie nie ufał Laporcie. Ten, ten charyzmatyczny gość, prawda, z którym przecież on współpracował, przecież wkraczał do drużyny Barcelony, gdy Laporta był prezydentem tego klubu. Ja mówię o tej pierwszej drużynie. Laporta został chyba w dwa tysiące trzecim roku prezydentem i był przez następne siedem czy, czy osiem lat prezydentem Barcelony. Ale to doświadczenie z Laportą, tego wypchnięcia do Paryża i to jest to wypchnięcie też, jak wspominasz pobyt w Paryżu? Pytają się dziennikarze Messiego. I on mówi, no nie tak jak marzyłem, że trudny, zwraca uwagę na ten fakt, że jednak był skazany na życie w obcym mieście, w hotelu. Widać, jak zależy mu na rodzinie. Naprawdę, słuchajcie, to nie są rzeczy też, które nie są jakby brane pod uwagę przez piłkarzy. Tym bardziej rozumiałem i rok temu o tym mówiłem, gdy Robert Lewandowski i jego otoczenie walczyli o Bayern Monachium. Byłem przekonany, że ma to sens ze względu na rodzinę, na rozwój jakby, na możliwość życia w innym miejscu. Monachium, świetne miasto w Niemczech, bardzo bogate, najbogatsze, Bawaria, kraina świetna, ale Barcelona, Castelldefels do życia jeszcze lepsze, możliwość rozwoju niesamowita, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. To zobaczcie, w imię tego rozwoju też Messi idzie do Interu Miami, bo najwygodniejszy wy-, wybór byłby po Paryżu Arabia Saudyjska za te gigantyczne pół miliarda rocznie, czy, czy z bonusem sześćset milionów. Mógł pewnie, on i tak podbijał niesamowicie tą stawkę, bo mówiło się, że Arabowie dawali czterysta milionów. Zobaczcie, Cristiano Ronaldo płacą dwieście. Jeszcze jedno pytanie jakby y, trzeba sobie zadać. Dlaczego Arabia Saudyjska to robi? To jest pytanie, które warto wyjaśnić i przesądzić, bo słuchajcie, o co chodzi? Dlaczego Katar organizował mundial, Arabia Saudyjska teraz chce organizować mundial i kupuje czołowych piłkarzy świata, płacąc im w ogóle stawki nierynkowe? To nawet nie są nierynkowe stawki, to są, słuchajcie, kosmiczne stawki, takie stawki, które w, w, wykraczają poza sens biznesowy, ponieważ biznesowego sensu w tych stawkach nie ma. To jest wszystko coś, co mówiłem w jednym z nagrań, tutaj prezentowałem takie nagrania przed mundialem w Katarze. To jest coś, co jest związane z soft power, tym, co jest bardzo ważne dla niektórych krajów. Katar i tak jest bardzo małym krajem, a zobaczcie, porwał się na organizację mundialu. To jest kraj, który ma, nie wiem, wielkość województwa opolskiego. Ktoś mi ostatnio to usta- jakby uświadamiał. Natomiast Arabia Saudyjska to jest powierzchnia trzy, trzech, trzy razy Polska, prawda? To jest trzydzieści milionów ludzi, a w Katarze jest dwa i pół miliona, ale Katarczyków, wiecie, to jest kilkadziesiąt tysięcy tak naprawdę takich rzeczywiście korzystających z życia. Ta proporcja w Arabii Saudyjskiej też jest określona. Jest bardzo dużo ludzi, którzy przyjechali tam za chlebem, żeby pracować. No ale lekko licząc, Messi w swoim życiu nie tylko wygrywał bardzo wiele, słuchajcie, no bo to ta, ta liczba zwycięstw, tych triumfów, słuchajcie, cztery razy wygrał Champions League, trzy razy Superpuchar Europejski, trzy razy klubowe Mistrzostwo Świata, wygrał Igrzyska Olimpijskie też, wygrał Mundial do lat dwudziestu. I co dla niego najważniejsze, stąd ja taką koszulkę dzisiaj przywdziałem, słuchajcie, przywdziałem taką koszulkę, ponieważ mam przekonanie, że rzeczywiście ten mundial to była pewna obsesja Lionela Messiego. On dzisiaj też wypowiadając się, on mówi tak, w pewnym momencie mówi tak, to był bardzo trudny czas, to był bardzo trudny czas, ale był ten miesiąc spektakularny, kiedy sięgnąłem z reprezentacją Argentyny po Puchar Świata. To go nieprawdopodobnie napędzało w, w tej przygodzie z Paris Saint-Germain. Natomiast na koniec on też mówi, że sezon jest bardzo trudny przez ten mundial i nie skończył się tak, jak on chciał, czy tego oczekiwał. Jeszcze jedna kwestia. Słuchajcie, my dziennikarze, często media są oskarżane o kłamliwe kwestie. Jak tak patrzę na dzisiejszą narrację Lionela Messiego, jeśli chodzi o Mundo Deportivo i kataloński sport, to muszę powiedzieć, że on bardzo widać, że ta, to środowisko dziennikarskie, które jest w Katalonii, które jest wokół Barcelony, które sprzyja klubowi, gra tą kartę klubową. Dzisiaj też bardzo często są dziennikarze, którzy absolutnie są związani z danym klubem i prezentują rację tego klubu. Bardzo ostro, w kilku momentach tych wypowiedzi dzisiejszych Messi mówi, że wiele rzeczy zostało przedstawianych kłamliwie, wręcz nie dam, nie sposób tego wszystkiego sprostować. Wielu dziennikarzy mówi kłamstwa, kolejnego dnia kłamią i nie sposób, nie można nic z tym zrobić. Musiały go boleć, cały czas mówi o tych przeciekach medialnych, które dotyczyły jego osoby. I Widać, że, że to środowisko w Barcelonie, on też mówi na koniec, ja wrócę do Barcelony, żeby tam mieszkać. Ja chciałbym w tym klubie pracować w jakiejś roli. Ja rozumiem, że on potrzebuje dystansu, potrzebuje takiego katarzis. To te dwa lata w Paryżu to za mało dla niego. Ja rozumiem, że on potrzebuje takiego katarzis w Stanach Zjednoczonych, kilka lat, które tam spędzi w Miami i być może już po tym okresie Laporty, bo myślę, że z Laportą współpracować Lionel Messi nie będzie. Tak ja czytam te jego wypowiedzi. I mówi tak, też potwierdzano moje przejście do Arabii, w Barcelonie się z tym godzili, a kolejnego dnia jakby odwracali kota ogonem, zmieniali wersję wydarzeń. Ten jeden miesiąc, gdy wygrałem Puchar Świata, był spektakularny, ale tak to był trudny czas. On jakby nie może się pogodzić z tym czasem w Paryżu. Jakby nie może się pogodzić z tym, że został wypchnięty z klubu. Nie może się pogodzić, że nie został właściwie pożegnany. Meniusz, Messi był geniuszem futbolu, taka jest prawda, jest geniuszem futbolu. Słuchajcie, jest geniuszem futbolu, ja się tak zastanawiam, na ile on wydłuży swoją karierę. Ktoś powie, jaka jest M L S? Słuchajcie, ja bym nie oceniał jej tak nisko. Widzicie, że jest przepływ piłkarzy z M L S-u do Europy i oni sobie absolutnie radzą w Europie. Dotyczy to choćby też polskich piłkarzy, taki Przemek Frankowski, prawda? Także bardzo znaczący piłkarz, jeśli chodzi o Ligę Francuską w tym sezonie. Więc ja bym nie umniejszał tej ligi. Oczywiście ten komunikat Barcelony zwraca uwagę, że to są rozgrywki o mniejszych <laughs> wymaganiach, z dala od blasku Jupiterów. No można tak to przezna-, prze-, przetłumaczyć, no ale co powiedzieć o Arabii Saudyjskiej, tak? Co powiedzieć o Arabii Saudyjskiej? Pamiętajcie jedną rzecz, że Messi też, on chce się cieszyć grą w reprezentacji Argentyny już jako mistrz świata. On to powiedział. Słuchajcie, to jest sto siedemdziesiąt cztery mecze dla Albiceleste i sto dwa gole. To jest niewyobrażalny jakby wynik, ale on jakby nie kończy tej przewagi. Na razie tak nie powiedział jak długo. Powiedział, na jakiś czas chciałbym się cieszyć grą w zespole mistrzów świata. No ale przypomnijmy, w Stanach Zjednoczonych, ja Kanadzie i Meksyku jest przyszły, dwudziesty trzeci mundial w historii świata, a więc to też może być kuszące. Powiecie tak, no sporo czasu, sporo i niesporo, bo ten okres mundialowy to nie cztery lata, trzy i pół roku przerwy, już pół roku minęło, trzy lata jest, no mogłoby to być absolutnie kuszące. Mówiłem o tych kontraktach Apple'a i Adidasa. Apple właśnie przygotował czteroodcinkowy, potężny dokument o pięciu mundialach Messiego, a więc te możliwości amerykańskie przedstawiania tego story Messiego są przepotężne. Słuchajcie, też amerykańską ligę w poprzedniej postaci, tej z lat siedemdziesiątych napędziły wielkie gwiazdy, takie jak Pele, czy Beckenbauer, czy Miller, czy Cruyff, czy Kazimierz Deyna gdzieś tam pojawił się już po tym okresie świetności tej ligi lat siedemdziesiątych, świetności gdzieś w tym znaczeniu, że pojawili się tam gigantyczni piłkarze na koniec kariery, ale wiecie, to jest trochę tak, że futbol to jest klub, futbol to jest liga, ale futbol to są ludzie, to są gwiazdy, to są, no, co działa na wyobraźnię najbardziej dzieci, dzieci, młodzieży. Właśnie gwiazdy. Taki geniusz, o którym mówicie, działa na wyobraźnię dzieciaczków. Jeśli się zgadzacie z tym, zalajkujcie. Ja jestem przekonany, że napędzi przez ten najbliższy czas Lionel Messi M L S i też może napędzić swoją karierę, jeśli chodzi o mundial. Plus trzy, miałby trzydzieści dziewięć lat w trakcie następnych finałów Mistrzostw Świata. Długi czas, to jest długi czas, ale też wydaje mi się, że ma przekonanie do tego, gościł przecież w Stanach wielokrotnie, ma przekonanie do tego, że z dnia na dzień może smakować tam życie, cieszyć się radością życia z rodziną, ze swoimi dziećmi. Widać, że na tym mu zależy i chyba też dlatego, dlatego nie chce jakby iść do Arabii Saudyjskiej. Nie Barcelona, nie Al-Hilal, a Inter Miami, Floryda, coś niesamowitego. No, co tu ukrywać, już dziś zerkaliśmy przez polskich piłkarzy na M L S, a teraz pewnie fani futbolu, kochający futbol, kochający ten kunszt, który reprezentuje, ten geniusz, o którym piszecie na czacie. Co do Lewego, słuchajcie, no te arabskie pieniądze, one też gdzieś pojawiają się przy Robercie Lewandowskim, ale nie wierzę, że teraz, tu i teraz by odszedł. Lewego jeszcze, jeszcze, pamiętajcie, Lewy jest też ciut, ciut młodszy.
od Lionela Messiego. Lewy to jest sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, a więc jeszcze myślę, że przynajmniej dwa lata tego smakowania z kolei tego statusu super gwiazdy Barcelony i rzeczywiście człowieka, który no już przyczynił się do trofeów Barcelony, już wywalczył Superpuchar, już wywalczył La Ligę, już wywalczył koronę Króla Strzelców, więc siłą rzeczy będzie się cieszył z tego statusu i z tego przywileju życia w kapitalnej krainie Robert Lewandowski, myślę, najbliższe dwa lata, a później kto wie, kto wie, czy Stany Zjednoczone mimo wszystko nie zadziałają na jego wyobraźnię. Myślę, że mega Messi podbił też M L S, to, to co do tego nie mam wątpliwości, a to, że Amerykanie jednak mogą różnymi trikami, dealami, pieniędzmi, wielkimi firmami, streamingiem i wszystkim innym podbijać tą garzę dla Messiego na Florydzie, to też jest prawda futbolu. A radość życia na pewno w Stanach duża, radość oglądania Messiego, dopóki będzie grał w piłkę, niewątpliwie będzie przeogromna. Taka moja prawda futbolu na dzisiaj, takie pół godziny komentarza. U S Messi. Jeśli się podobało, zalajkujcie. Jutro się widzimy też, ale to z innym tematem będziemy zapowiadali w mediach społecznościowych. Lionel Messi idzie na Florydę, nie do Arabii Saudyjskiej, nie do Barcelony, o czym mówiło się przez ostatnie kilka tygodni, kilka miesięcy. Dziękuję.